No i dobra, cześć wszystkim, z tej strony ReDoX, witam was w kolejnym odcinku z gry Mech Mechanic Simulator. No i dobra. Tak jak mówiłem, demówka jeszcze daje nam zlecenia, są bynajmniej, no to zobaczymy, jak długo. Jest jakiś nowy? Mm. Nie, mamy same trzy legacje i jedna lakura. No dajmy dalej legacyjkę.
Since we are both working in our workshop, then I'd like to say greed, for the lack of a better word, is good.
Mech był wykorzystany w sposób niezgodny z zaleceniami producenta. Jest to standardowa jednostka o prostej konstrukcji. Wstępna diagnoza potwierdza konieczność wymiany paru komponentów. Przywrócenie maszyny do pełnej... Dobra. Dobra. No tak, widzimy, że trzeba umyć na pewno. Chyba. Chyba, że to są takie malowania po prostu. No, zerknijmy. Chyba dusz muszę sobie otworzyć. Jak patrzę, patrzę tam, u mnie tam na to podwórko, to tam jest ten. Leży garnek i marchewka po, po bałwanie zostało tylko. <laughs> No nie trzeba myć ten pierwszy budko do mycia. A bym chciał, chciał tak pomyśleć, to fajnie się tym myło. Hmm, miał być parę komponentów, widzę tylko prawa nóżka.
We should order a cleaning robot from Dowhoski. It would have a giant vacuum and a plasma rifle.
<coughs> No i cyk, noga. Wek. Pik, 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 pik. Mm, a, tu stoi. Nie, czekaj, to mech stoi, tu jest nóżka. Ale to, to jest chamstwo. Świeżo pomalowane i już tynk odpada ze ścian. Co, co za ekipa remontowa była? Nie, nie, czekaj, tak się rozpędziłem. Yy, do wymiany jest to... Yy, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Hmm, jakiś przewód. A to trzeba to ściągnąć.
I wonder what would happen if Vico learned how to build mechs. It seems they only know how to build perfect androids, like me.
Pyk.
Hmm. I to wziąłem. O, mam twarde promocje są. Hmm, ciekawe, czy te same upgrade'y jak w każdym. Upgrade'y mm, pokręcania śrub czy coś. Zresztą coś tak widzę, coś szybko to ładnie idzie.
You talking to me?
Koniec. Koniec. I nóżka gotowa. To to było szybkie, szybka naprawa. No i dobra. Pędzimy, pędzimy. Przydałby się komputerek mieć przy sobie. Byłoby dużo lepiej. Jezu, co tak mówię. Ja tak siedzę krzywo. No no, jak czym mi plecy bolą. Bye bye. Chociaż ta, tamto, tamtą konstrukcję tam jest u góry, ta wyciąga, mogli jakoś lepiej zrobić. No wiadomo, to jest demówka. Z Rus, yeah.
I should be the boss here.
Stacja usuwania korozji, stacja spawalnicza. Prestiż. Prestiż. Sprawdźmy. Blokowane. Kup stację. Ile? Tysiąc czy dziesięć tysięcy? Tysiąc.
The decorrosion station allows us to remove rust from parts.
Tak. Stacja O, chodźmy do niej, patrzcie, jak dokładnie działa.
Shocking.
O, nie mogę kupić, bo muszę pójść samouczka. Gdzie ty jesteś, lamusku? Tu na dole? Eh, eh, dupę, ja szybciej jestem od ciebie. Uuu, bajer jest. Miał, uruchom ją, ja znajdę jakąś starą część do naprawy. Patrząc na ciebie, to ty powinieneś tam się wkantolić. Mm, na tym ekranie zobaczysz listę wszystkich zardzewiałych części znajdujących się w twoim ekwipunku, wybierz jedną z nich. Yy, yy, wybrać się część, możesz zmienić proces.
I like to watch.
Mm, Zardzewiała część usuwane są przy użyciu lasera. Możesz zmniejszać lub zwiększać rozmiar jego wiązki za pomocą Q E, ale musisz być sam, jeśli sera o zbyt dużej wiązce lub zbyt długo przytrzymasz jego wiązkę, nie zapewne szkodzi część. Uuu, możesz wracać za pomocą. Aha.
Eee... Uuu, ale to jest bajer. Ma mało prądu, mam baterię chyba co. Tyk, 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 tyk. Czasem chłodne to jest strasznie.
I think I should visit the Orion's Belt someday. I've heard there's plenty of interesting stuff there.
Ładowanie tam jest jakiś wskaźnik. Dokładnie to idzie. No to dawaj jeszcze to. Podobało mi się. Dajcie pełną moc.
Since we are both working in our workshop, then I'd like to say greed, for the lack of a better word, is good.
Nie, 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 nie. No i no. Technologia przyszłości. Zamiast piaskować to wszystko. Miecz z laserka. <coughs> No dobra. E, coś tam jeszcze było taniego. Co, lamusie wchodzi do góry, kiedy tam idę na dół znowu. Będę schodził pewnie. Mm, mamy, mamy. I stacja spawalnicza. Uhuhu. To jest tysik? Tysiak. Poznaj zniszczone części, do części mogą być używane do naprawy mechanika bez konieczności zakupu nowych.
Since we are both working in welding is easy.
A, dawaj. A, widzisz, właśnie, już tłumaczę, chodź za mną.
The issues start when you...
No i dobra. Gdzie ty jesteś? Hmm. Ok, jakby się przydał skakanie, byłoby szybciej.
Uuu. Stacja włącza się przy użyciu tego komputera. Ty, Z porysowanych części wybierz jedną z nich. A, a daj to. Kiedy będzie gotowy, rozpocznij proces naprawiania. A kup paliwo, trzeba jeszcze paliwo kupować. Hmm. Przy użyciu skanera... Uuu, co to się lepiej. Który kontroluje celownika, musi znaleźć i oznaczyć pęknięty za pomocą skanera. Używaj go, aby szukać pęknięty. Skaner zmieni kolor na czerwony, kiedy będzie w odpowiednim miejscu. Następnie oznacz kursor na dziesięć lat. No to tak, standardowo. Pane wszystkie pęknięte zmienione podział części względu na naprawiony. Hmm, dobra, spodobało mi się. Jedziemy dalej. Paliwo, o kurde.
Don't you dare clear my memory cache. Have I told you that before? Uh, I can't remember.
Słonem się ten, że się przestraszył, że coś zrobiłem źle. Dobra. <laughs> To jest dobre, ja mu to obracam cały czas. Kurde, jeszcze nie jest naprawione?
Do you remember what trees looked like?
Aha, cztery sztuki z trzech typ to jest.
Jest paliwo trzy tysiące. O! O. Kurde, czym dłużej się zastanawiam, tym szybciej paliwo wpierdziela. To trzeba pamiętać o tym temacie. Ej, dobra, mamy naprawione, mamy naprawione. Dawajcie mi zleconko jakieś. Mm-hmm. Jezu, ten to mnie straszy. To zobaczcie, jak on wygląda. Takie chodzące nieszczęście. Ale ponoć jak, jak coś opowiadał na początku poprzedniego odcinka, że coś go niby w szopie jakiejś wybudowałem, czy gdzieś tam go, no to wtedy możliwe. Zleconka. Legacji, Arkus. Hmm, to, to dwa boty takie same tylko są. Doszło do wybuchu metalu. Dobra. Ofiara wybuchu.
For the next paycheck, I'll get myself a laser cannon.
Co na wypadku zamontuj sobie działko laserowe. No dobra, żeby ci kurwa nie dał działka laserowego. Nie ma jak świeżo wyciśnięty sok z pomarańczy. Na, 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 na. Hmm, czyszczenie było jedno, tylko myślałem, że się więcej powtarzało. Mycie od najciekawszych elementów tego całego skanowania. Za Lipton. Sprawdzam nóżki. Nie ma nóżek. Tu też nic. Tu też nic. Łapka. Też nic. Tyle skanowania, tylko jedna rzecz. Miało być. Hmm.
And then I told him, show me the money.
Na razie się powtarzają, ale ale element jest inny do wymiany, więc no ale będzie to jest.
Ha! That's what I told him.
Jest to jest. Zawsze mi się mylą te stoły. Tak. Chyba rozebrałem za dużo.
Another day, another mech.
Dużo co nie zostało z tego. No, zobacz, czy można to naprawić? Hmm. Nie. Piaskować? Nie. Hmm. Lubcia, trzeba to wymienić w takim wypadku. Znajdź w sklepie. Jen, jeszcze na... O kurde, my nie mamy hajsu.
I could have been an accountant or uh, a lion tamer.
Cyk. I cyk. Dobra. Dawaj ta hajs, bo ja jestem biedny. Daj ta, daj ta hajs, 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 hajs. Taka menda tu łazi, tylko mnie straszy. cztery minuty tylko zajęło? Dawajcie następny. Mamy tak, Legacy, Legacy
Do you remember what trees looked like?
i Arbus. <coughs> Bo się nawet nie, nie wysili z kolorystyką, no ale... Ale ładny świat. I cyberpunk trochę. Co? U kogo się klepał? Sam się. Skanowanką. Czy fryzjera pójść wreszcie. Prestige jeden. Punkt. Co już? No, ale żebym dużo przeskanował. I znowu kopytko lewe.
You could take our batteries, but you will never take our freedom. Well, I think I should practice that line.
Głośno, kurde, ludzie ci przychodzą tam. Mm, ja postawiłem, a tu. Jest. Sprawdźmy. Potwierdź.
We should order a cleaning robot from Dowhosky. It would have a giant vacuum and a plasma rifle.
Ty, ale to, to, to nie fair, to się zużywa się już od razu, jak tylko chodzi. To trochę nie... O. Kurde, to jest paliwo żerne strasznie, ja pierniczę. Hmm. Może trzeba przypiaskować teraz to. Sprawdźmy. Nie. Ale tak jest słabe trochę.
Hey, you did pay the rent, right?
No, tak jak mówiłem, są goście u mnie, więc... Czy naprawa by nie opłacała się, bo to tak... Chcę sobie reputacji popsuć, stawiając używanej części. Nie jest sto procent, myślałem, że to... Myślałem, że to naprawić stołówkę będzie. Tak, zużyłem paliwo.
No i kopytko. No i dobra, temat z głowy. No widać, widzę, widzę, no co rozbieram, ale te same części rozbieram. Tak, ale trzeba pamiętać, że to jest demo. Trzeba o tym pamiętać, że to jest ciągle demówka. Patrzę, patrzę, możemy zrobić jeszcze jednego, możemy zrobić jeszcze jednego. Właśnie. O, no i mamy mycie wreszcie. Mamy mycie.
I could have been an accountant or a lion tamer.
No widzę, że Android się powtarza już. Tu, tu jest. No, to na to czekałem. Na, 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 na. Jeszcze się pia-, jeszcze piana jeszcze nie, nie zeszła. Szybciej niż spodziewałem. Uuu. I prawa nóżka.
Did you say something? Did you? Sorry, I have too many tasks open at the same time.
Sprawdźmy, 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 sprawdźmy. Mamy się do czego dostać. Pierdziel, czemu prawym się wychodzi z tego? Cyk, cyk. Cyk, cyk.
Nie będę tego naprawiał. Dawaj sklep. Dawaj sklep.
I wonder if electric sheep really exist.
Jo. Jo. Dobra, dawaj łapkę. Hmm.
So he tells him, hasta la vista, baby. <laughs> And he was done for. Poor Homo sapiens. Ha!
Hmm. Tych, tych przewodów już nie wymienialiśmy w pierwszym odcinku. No tak, widzę, że chyba zleconka mają ten sam problem w każdej grze tego typu. Jest, jest. Mhm.
Can you pay for my maintenance?
Nie przegląd chcesz, pocie? Ci mogę dać przegląd. Dobra. Mhm. Ładnie to wygląda. To jest chyba jedyna... No nie, dobra już. No ale szczerze, żeby za oknem widzieć taki ładny widok.
No i dobra. Mamy odpowiedź. Yy...
I like to watch you
Można zrobić chyba do prestiżu dwu, do, do drugiego prestiża nabić sobie.
human.
I się demówka kończy. Fajnie, jak się dało, mi to dwa odcinki dało, więc się cieszę tyle chociaż. No. Ale mówię, gra się pojawi, na pewno ją sobie kupię, będę sobie w nią grał. I będą odcinki na kanale. Więc to na tyle. Pozdrawiam, ReDoX, cześć.